Nie liczy się prędkość wiatru, lecz to, czy potrafisz rozwinąć żagle, mawiał niegdyś rzymski pisarz Seneka. Rozwijać żagli pewnie nie będziemy, ale za to na pewno się pościgamy. No może nie my, ale oni, żużlowcy, najlepsi z najlepszych, bo to indywidualne międzynarodowe mistrzostwa Ekstraligi imienia Zenona Plecha po raz 12 w historii. Po raz drugi tu w Łodzi na Motoarenie, czerwonym Fricke, w niebieskim Jensen, w białym Zmarzlik, w żółtym Anders Thomsen. Jedziemy, 13. wyścig dnia. Zaczynamy konfrontację w czwartej serii rywalizacji w Łodzi. Zmarzlik został na czwartej pozycji, gwarantowane emocje w tym 13. wyścigu, bo skoro on jest ostatni, to teraz będzie próbował załatwić temat i wyprzedzić rywali jak przez slalomowe tyczki, ale nie będzie to łatwe, nie będzie to na pewno proste. Na prowadzeniu zawodnicy GKM-u, można powiedzieć, a jeszcze do tego wszystkiego dołącza Anders Thomsen. Zmarzlik nieoczekiwanie na czwartej pozycji, umorusany jak górnik po dwóch okrążeniach, jest ostatni i mam wrażenie, że będzie mu bardzo trudno zrobić cokolwiek, żeby się nawet przedrzeć na trzecią pozycję. Jensen prowadzi, to będzie już super informacja dla Duńczyka. Jeżeli wygra, bo będzie miał 9 punktów, Zmarzlik próbuje wyszarpać choćby punkcik i choćby to trzecie miejsce dla Zmarzlika będzie kluczowe w kontekście walki o dwa pierwsze miejsca. Zmarzlik po szerokiej się napędza, ale nie odczytuje te zamysły zmarzlikowe. Max Fricke, który broni się przed tymi atakami. Kto by przypuszczał, że będzie ostatni Bartosz Zmarzlik? 18. wyścig dnia. Chmiel, Vaculik, Fricke, Łaguta, taśma w górę i najlepszy tuż po starcie Martin Vaculik. Mówiliśmy, że trochę bez błysku, ale teraz takim ogniem i z błyskiem ten start i dojazd do pierwszego łuku Martina, ale proszę, będzie szalał Łaguta, on już to robi, już się napędza, jest jak na razie na drugim miejscu, ale w to wszystko wchodzi jeszcze Max Fricke w imię zasady, gdzie dwóch się bije, tam trzeci korzysta. No i bili się Vaculik z Łagutą, a tymczasem w to wszystko wszedł Max Fricke, jest na pierwszej pozycji, Łaguta po szerokiej, ależ jest szybki, ależ tygrys, niesamowity. To jest ten Łaguta, którego kochają kibice. Pojechał teraz niesamowicie, z takim pazurem, z takim zębem, ale przede wszystkim z taką prędkością, której szukał, a nie znajdował w tych dwóch pierwszych startach. No ale teraz wystarczy spojrzeć na przewagę, co on wyczynia w tym 18. wyścigu. Sposób, w jaki minął i Vaculika, i Maxa Fricke, budzi wielkie uznanie, wielki respekt ta przewaga, którą zbudował Artiem Łaguta. Naprawdę każe przypuszczać, że on w tych zawodach może nawet wygrać Bo rzeczywiście wspominaliśmy o tym, gdzieś taki zagubiony, pogubiony w tych dwóch pierwszych wyścigach. Lambert, Jensen, Sajfutdinow, Paluch, 19. wyścig dnia. Jedziemy w niebieskim, Jensen po szerokiej, czy tam wyda mu ta dużak, jak on się tam zmieścił, tego nie wiem, ale zmieścił się przecudownie, przepchnął przez Lamberta, stary dobry Michael Jepsen Jensen, można powiedzieć. No i mknie po trzeci indywidualny triumf. Jeżeli się to tak zakończy, to będzie wjazd i to w pięknym stylu Duńczyka do finału rozgrywek indywidualnych Mistrzostw Ekstraligi. Paluch nieoczekiwanie walczy i ma za plecami nie byle kogo, bo Emila. Maszynka pod tytułem Emil Sajfutdinow chyba się zacięła, bo jak na razie Emil męczy się znów. Miał w poprzednim wyścigu męczarnię z Przyjemskim, teraz także z juniorem, z Oskarem Paluchem. Jeszcze jedno okrążenie, Lambert jeszcze próbuje dogonić Jensena, ale nie ma szans. Michael jest naprawdę fantastyczny, frunie jak duński ptak, jak orzeł nad Morzem Bałtyckim. Jensen wygrywa, drugi jest Lambert, trzeci Oskar Paluch jednak przed Emilem Sajfutdinowem. Co się stało z Emilem Sajfutdinowem? Oto jest pytanie, na które nie wiem, czy ktoś znajdzie odpowiedź, bo może nawet sam Emil nie będzie wiedział. W białym Bewley, w żółtym Thomsen. Będzie się działo faworytem? Pewnie Zmarzlik. Popatrzmy, pierwszy półfinał, ruszamy, taśma w górę. Zmarzlik świetnie wyfrunął, wypłynął. Czy Bewley jest w stanie dołączyć do Zmarzlika? Czy pięciokrotny mistrz świata załatwi to po pierwszym okrążeniu? Poszedł szeroko Bewley, jakby to wyczuł, chce wejść pod lewy łokieć Zmarzlikowi, ale on na tym wyprostowanym motocyklu już chyba nie daje szans rywalom, bo jest na pierwszej pozycji i będzie pewnie powiększał przewagę po dwóch okrążeniach. Już jest spokojnie chyba w swoim zmarzlikowym mistrzowskim stylu na pierwszej pozycji za jego plecami, ale to nie ma znaczenia dla klasyfikacji. Wspomniany Bewley Sajfutdinow szukał, nie znalazł tej prędkości, którą tak czarował w tych pierwszych wyścigach. Stawkę uzupełnia i zamyka Anders Thomsen, nie liczący się zupełnie, a więc Bartosz Zmarzlik wygra ten wyścig, pierwszy półfinał i dołączy do Kubery i do Jensena w wielkim finale. Będzie się działo. Zmarzlik wybrał pierwsze pole startowe, no i potwierdził, że faworyt wchodzi do wielkiego finału. Łaguta, Vaculik, Dudek, Fricke. Zobaczmy, taśma w górę, ciasno na łokcie. Łaguta z Vaculikiem, jak na razie przyklejony. Łaguta do kredy i on na pierwszej pozycji, ale co będzie się działo po pierwszym okrążeniu? Dudek z Vaculikiem próbują się napędzać. Vaculik jest szybki, ale czy na tyle, aby postraszyć Artioma Łagutę prowadzi Łaguta, ale nie jest to bezdyskusyjne prowadzenie. Oj nie, Vaculik siedzi mu na kole. Dudek minięty teraz przez Maxa Fricke'a, ale my patrzymy na pierwszego i drugiego, bo to są kluczowe osoby, jeżeli chodzi o rywalizację, o wielki finał. Łaguta jest na prowadzeniu, ale Vaculik dosłownie czyha tylko na błąd gościa w czerwonym kasku. Za chwilę rozpoczną ostatnie okrążenie. Vaculik dosłownie 2-3 metry traci do Artiema Łaguty, ale doświadczenie Łaguty chyba weźmie górę, bo jest prędkość jednego i drugiego, ale jeżeli się dwóch wielkich żużlowców spotyka, no to wygrywa ten, kto popełnia mniej błędów. Artiem Łaguta wykorzystuje pierwsze pole startowe, wykorzystuje to, że był lepszy na starcie. Pierwsze pole, tak jak wspominałem, no ale to nie był spacerek, używając terminologii piłkarskiej. Wygrywa, ale nie był to styl bezdyskusyjny. Gdzie będą pioruny, po czyjej stronie i czyje pioruny dadzą zwycięstwo? 60 kilka sekund i wszystko będzie jasne. Kubera Jensen, Łaguta Zmarzlik. Wielki finał, kto będzie najlepszy? Dla kogo zwycięstwo? Kubera wygrywa start i kto za nim? Dominik przyklejony do kredy. Tam było bardzo ciasno między Jensenem a Łagutą. Zmarzlik trzeci, tak to wszystko wygląda. Szachy na drugim, trzecim i czwartym miejscu, a Kubera na pierwszej pozycji, przyklejony do krawężnika, za nim Jensen. To jest niespodzianka niesamowita, ile ten chłop ma energii i przede wszystkim jak zaskakuje za jego plecami Łaguta i Zmarzlik, a Jensenowi mało. Jensen na pierwszej pozycji, uśpił trochę Kuberę, Kubera się tego nie spodziewał, Kubera traci drugie miejsce na rzecz Łaguty, ależ historia w Łodzi. Łaguta za chwilę ostatnie okrążenie, czy Jensen, czy Łaguta? Jensen na pierwszej pozycji, to się nie dzieje, to będzie wielka niespodzianka, a kto wie, czy nie sensacja, jeżeli Duńczyk ogra wielkich tuzów. Łaguta napędza się ostatnie metry, ale gość o najniższym głosie świata, jeżeli chodzi o żużel, gość, który mógłby śpiewać w jakimś żużlowym chórze, dziś wyśpiewał sobie wielki triumf, co jest zaskoczeniem, ale triumf jak najbardziej zasłużony. Michael Jepsen Jensen, gdzie on był w tamtym roku, a gdzie jest teraz? Na tym obrazku widać wszystko. Wielki i niesamowity, jakże zaskakujący triumf Duńczyka w barwach GKM-u Grudziądz. Pogodził najlepszych, pogodził faworytów Zmarzlika, Łagutę, Kuberę, o których mówiliśmy, że chyba między nimi to się wszystko rozstrzygnie. A tu proszę, czwarty do brydża, jest na pierwszej pozycji Michael Jepsen Jensen, wygrywa.